Cześć, dzień dobry, FanSim się kłania, dzień dobry moi drodzy, no i zapraszam tak naprawdę już na dzisiaj, na ostatni odcinek z Farm Managera dwa tysiące osiemnaście. Tak, kończę już całkowicie, słuchajcie, z tą grą. Spodziewałem się troszeczkę więcej od tej gry, mm, mimo wszystko ona tutaj daje pewien zasób, słuchajcie, zabawy, ale mm, według mnie troszeczkę ograniczony i dlatego no nie widzę już więcej pokładów, słuchajcie, energii, żeby tutaj bawić się w tą rozgrywkę. W związku z powyższym podjąłem decyzję, że kończę już, słuchajcie, z Farm Managerem na moim kanale. Także dzisiaj zapraszam na ostatni odcinek, tak zwany tutaj mamy już rozdział trzeci, powiew nowoczesności, powiedzmy. Zobaczymy, o co chodzi. Mamy wyhodować dwadzieścia kur i wyprodukować pięćdziesiąt sztuk jajek. Wydaje się niezbyt, e, niezbyt tr- trudne zadanie. E, możemy, e, widzę, że mamy kury, mamy jajka siedemdziesiąt trzy. E, dobra, opiekunowie. E, wzywa, wzywamy gościa, który będzie te kurki tutaj rozmnażał. E, I czekamy na, na jego przyjazd. Słuchajcie, widzę, że tutaj pole, pole się e, troszeczkę rozrosło. Pewne elementy są jeszcze tutaj rosną i pomidorki. Tak naprawdę jest sierpień, jest obornik, jest siano, jest chałupa. Także mówię, no jak gdyby e, rozgrywka na tej tutaj mapie, na tej grze, tak naprawdę dla mnie już e, dobiega końca. Tym bardziej, że mam już teraz Farming Simulatora dziewiętnaście, więc tam też trzeba będzie troszeczkę podziałać. Niemniej jednak oceniam całkiem pozytywnie tutaj tą, ten Farm Manager. Można było tutaj robić parę fajnych rzeczy, zbiory, aczkolwiek według mnie zbyt mało tej mechanizacji tutaj jest. Oprócz tego, że mam jakiś ciągnik z przyczepami, z jakąś tutaj zgrabiarką i chyba można kosić też trawę na przykład, no to oprócz tego powiem szczerze, nie za bardzo tutaj te maszyny są wykorzystywane. Nie mam też dostępu do jak gdyby rynku wtórnego, żeby sobie te maszyny, wiecie co, no zakupić przede wszystkim. E, także pod tym kątem uważam, że no troszeczkę tutaj słabo ta gra została rozwiązana. E, no i cóż, no i mam tych robotników, którzy oni wiadomo tutaj robią te zbiory. Mamy kury, e, w tym momencie mamy też siano, mamy krowy, no także trochę zwierząt, jest trochę, trochę roślin. E, I chyba tak, to już mamy wyprodukuj pięćdziesiąt sztuk jajka, już mamy zaliczone, jeszcze tylko trzeba wyhodować dwadzieścia kur. Poza tym wybudować jakiś tam mały kurnik, to zaraz się tym jeszcze zajmiemy. Być może tutaj gra nas kieruje w stronę bardziej takiej, taką e, właśnie nieroz, nierozrodczą, chciałem powiedzieć, tylko właśnie w stronę jakichś tam e, zwierzątek, zwierzątek. Co tu się nowego pojawiło? Beczkowóz się pojawiła, kosiarka, opryskiwacz, e, sadowniczy, przyczepa, przyczepa. No tutaj widzę, tych maszyn jest coraz więcej, teoretycznie. Rozrzutnik. Tylko się dziwię, że już teraz wszystko mogę kupić, a wcześniej nie mogłem. Um, I to jest dla mnie... I to jest dla mnie y, ciekawa rzecz w ogóle. No ale, no ale cóż. Są rozrzutniki, sadzarki, obornika. No ciekawa sprawa. Tego wcześniej nie było. Ale to i tak nie zmienia faktu, że, moi drodzy, zbierz ogórek, wyhoduj gęsi, sadzarka sadzownicza, mały kurnik. Dobra, teraz tak, gdzie to się robiło? Tutaj gdzieś. Mały kurnik, gdzie jest kurnik? Postawimy kurnik. Niech te kury się hodują. Tutaj mamy te zwierzątka, tu mamy mały kurnik. Postawię go, akurat tyle pieniążków to ja chyba posiadam. Dobra. Okej. I teraz jeszcze tą drogę byśmy tutaj zrobili jakąkolwiek. Nie wiem, czy się tutaj da tą drogę zrobić, klepnąć. Powinno się dać, nie? Jakoś. O, nie da się chyba. To ciekawe. To ciekawe, bo oni jadą jakoś po boku. Mhm. Chyba źle ustawiłem ten, ten. No ale dobra. No nic. Będziemy mieć mały kurnik. Kasa, widzę, spadła. Za budowę tego kurnika. No ale dobra, zadanie jest odhaczone. Mamy jeszcze wyhodować kury. Wypadałoby jakiegoś mieć tutaj pracownika, nie?
No dobra, przydzieliłem jakąś Ewę Marciniak tutaj. Niech pracuje, ale kasy to już widzicie tutaj w górnym lewym rogu mam bardzo mało. Tylko tysiąc trzysta kredytów jakichś takich. Dobra, a my to co tutaj mamy? Automatycznie wzywa inseminatora. Ile tych kur jeszcze mamy zrobić? Ja się pytam. Mam siedemnaście, czyli jeszcze teoretycznie trzy kury, moi drodzy. Nie jest to w sumie dużo. Pewnie jakoś pójdzie. A, już mamy do zbioru. Spoko. To zbieramy. Automatycznie zbieramy to poletko. Zobaczmy, co tam jeszcze na naszych poletkach się dzieje. Na razie nic nie pamiętam, co tutaj. A, malinki były zasadzone, spoko. W porządku. No jak tam te zbiory? Pracujemy, pracujemy. Nie ociągamy się. Już idą moi pracownicy. Krów mam, widzę tutaj pięć sztuk. sześć chyba, sześć. No a kurki się rozmnażają powoli. Tutaj w ogóle nic nie, jak gdyby, nie wiem czy te zwierzęta... A, trzeba kupić te kury. Zabrano truskawkę. Dobra, kupiłem osiem kur, a później niech one się rozmnażają. I tyle. Dobra, mamy i słonecznik też do zbioru. Także też go, proszę bardzo, zbieramy. Maksymalną liczbą rąk, żeby to było dosyć szybko. Najważniejsze są też maliny i e, później są te sprzedaże poszczególnych rzeczy. Co my tutaj mamy? Sprzedaj. Mam pomidora, jego trzeba maksymalnie szybko sprzedać. Truskawki też mam sporo. Też sprzedajemy. Jajeczko, proszę bardzo, sprzedajemy. Mliko. O, z mleka jest sporo, widziałem. Dochodów ponad cztery tysiące, także siedem tysięcy już na koncie. Są kury tu i są kury tu. No i dobrze. Dobra, oni tego słonecznika zbierają. I prawidłowo, bo tak ma być. Teraz ładna pora, ładna jest pora, w, jeśli chodzi o oczywiście porę roku. O to mi bardziej chodziło. Mamy wrzesień, tak naprawdę. dwanaście stopni Celsjusza. Całkiem spoko. I mamy kurska. Kurska, ale tego jest. Czekajcie, ile tych kur mi jeszcze tam brakuje? siedemnaście sztuk. Tutaj też trzeba we-, wezwać tego, jak on tam się nazywa.
Inseminatora. No jest automatycznie wyzywanie. Zebrano słonecznika. Zebrano słonecznika. Dobra, przyjechał ten inseminator, także te kurki tam będzie rozmnażał. A ja chcę sobie zobaczyć, ile mam tego do sprzedania, tego słonecznika. Czy sprzedać wszystko? Mam czterysta pięćdziesiąt kilogramów. No jakbym tak sprzedał ze dwieście. No na tym słoneczniku całkiem, całkiem. Cena idzie w górę. I to też drastycznie. Ale zauważyłem, że kury używają tego słonecznika też chyba. Jako w paszy mają osiemdziesiąt dwa procent. Także nie będę musiał kupować, te kury będą miały jedzonko. No dobra, co z tymi kurami się dzieje? osiemnaście kur już mam. Spoko. <laughs> Także dzisiaj taki odcineczek z kurami bardziej. No i tutaj mamy, widzicie, już pole. Z tym, że tutaj zrobimy to e, maszynami, e, ciągnikiem i maszyną kosiarą. Także tutaj będzie mechanizacja. No dobra, ja rozumiem. O, powiew nowoczesności. Żeśmy weszli. W krowach też nie możemy zapomnieć. Wyhoduj trzy krowy i wyprodukuj pięćset litrów mleka. No wydaje mi się, że to chyba... Nie, tutaj trzeba od nowa hodować. Dobra, no to wezwijmy inseminatora do tych krówek i mleczko będzie się zbierało, to na pewno. pięćset litrów mleka. Dobra, a trawa jest koszona w tym momencie. Kosiareczką bardzo ładnie. Później weźmiemy to z grabiarką. Siano się przydaje tutaj głównie dla krów, także jedno takie pole warto mieć. Jeżeli ktoś by się chciał bawić, oczywiście. Idzie to dosyć sprawnie. Dobra, on sobie zaraz wróci, a my tutaj na to pole. No i dobra. Pytanie, czy krowa się wyhodowała? <laughs> Jeszcze nie. Jeszcze nie. O, na deszczu to jest takie zbieranie, wiecie, słabe. No ale dobra. Spróbujmy. Mamy taką zgrabiareczkę. Także pracujemy tutaj maszynowo. Tu są takie już pola nieobsiane, ale wiecie, ja już ich nie będę ruszał tutaj, tych innych pól. Niech one po prostu... To i tak jest koniec jak już serii. Tak naprawdę już tutaj więcej na tym moim gospodarstwie nic więcej robić nie będę. Oprócz tego, że zadania, które jeszcze są teraz tutaj przydzielone. No i teraz będzie zgrabianie tego poletka.
Takie równiutkie rzędy. No i teraz będzie można to po prostu zebrać. Jak gościu dojedzie do końca, zostawi maszynę, to zaraz te pole będzie można sobie właśnie zebrać maszynami. Chyba się nie da, bo ja nie mam, no nie, nie mam takiej maszyny w ogóle. A niby jest taka przyczepa. Ona kosztuje szesnaście tysięcy. Ujojoj. No nie, zrobimy to rękami ludzkimi. Oczywiście. Cztery osoby tutaj oddeleguję do tego zbierania. Jak tam pomidory? Na jakim etapie? Wilgotność. To by się wypadało to podlać. Ale chyba nie mam kim. No, także muszę poczekać. Te pomidory strasznie dużo wody potrzebują. W ogóle w pomidorach dużo wody jest, nie? W ogórkach, pomidorach, cukinii, kurna takie... O, mamy kolejne poletko do zbioru. Jak ktoś będzie, to jak oni skończą te siano, słuchajcie, to będę miał co najmniej dwie osoby. O, mleko się produkuje. Patrzcie, już jestem o, prawie w połowie. Chyba już wszyscy tutaj, także zbieramy sobie tutaj te... O, są już dwie osoby, mogą to zrobić. I również podlewanie pomidorów, także to też jest ważne. Z tych pomidorów w sumie jest zbyt niska wilgotność. Tak, już oni idą podlewać, nawet się ikonka pojawiła już teraz. A tutaj malinki zebrane. Tylko je trzeba dosyć szybko sprzedawać, dlatego że one szybko tracą niestety na świeżości, wiadomo, nie? No, zebrałem sześćdziesiąt dziewięć, nie wiem, tam łubianek, łubianek yy, właśnie malin, nie? Także maliny idą, widzę, do góry. Sprzedajemy na maksa to, co mamy, sześćdziesiąt dziewięć kilo, czy łubianek. Także poszło. Trawa nie zostanie, mleko cały czas sprzedajemy, jajka. Co ciekawe, nie, no jajka też mają datę ważności. Jajka teraz poszły strasznie w dół. No trudno, ale trzeba sprzedawać, żeby mieć jakieś pieniądze na cokolwiek. No już dziesięć tysięcy mam. Pomidory podlane. Tak, pomidorki są podlane. Też pewnie będą do zbioru. Trawa to jest taka fajna, że ona sobie cały czas rośnie sama. <laughs> Z nią nic tutaj nie trzeba robić. Jest inne już tutaj zboża i, i plony. Trzeba się z nimi troszeczkę pobawić. No tak to wygląda. No i słuchajcie, co do tych farmerskich takich, mm, powiedzmy gierek, no to właśnie kończę już z tym farmer, farmem, farm managerem, chciałem powiedzieć. Natomiast y, sami wiecie, że już mam y, Farming Simulatora dziewiętnaście, na której tam sobie już działamy razem ja i Matamet na jednym polu.
Znaczy polu, na jednym gospodarstwie chciałem oczywiście powiedzieć. I co jeszcze, to jest to, że będzie jeszcze wracał również momentami na odcinkach jakichś nagrywanych prawdopodobnie jeszcze Pure Farming. Tam też mam taką farmę, swoją sobie coś tam dłubię, więc od czasu do czasu również i tam też zagoszczę, ale głównie teraz tych farmerskich to będzie e, głównie e, chciałem powiedzieć właśnie farming, farming e, dziewiętnasty. No dobra, czekamy jeszcze na te krowy, bo te krowy się coś nie chcą rozmnażać, albo je po prostu trzeba sprzedać. Sprzedamy ze dwie krowy, trzy krowy, żeby można było tego inseminatora. Chwasty są. Gdzie? Tu są chwasty. No dobra, to trzeba zlać to jakimiś przeciwchwastom. Zupełnie automatycznie pracujemy. Dobra, to na tym poletku truskawek niech będą chwasty. To tu są krzaki zasadzone, to wiecie, one cały czas rodzą. Tak, chyba z tymi krowami tak trzeba było zrobić, tak mi się przynajmniej wydaje. Żeby to ogarnąć. Tutaj jakiś mamy poletko do zbiorów, no to zbieramy. Maszynami też, bo ja nie mam niestety nic do ścinania tego, bo tu jakiś kombajn chyba. Także sorry, ale ręcznie będziecie pracowali. Nic na to nie poradzę. A z tymi krowami czekamy, bo tutaj z tego co pamiętam, tak, trzy krowy, no właśnie. Mleko już mamy zaliczone, spoko. Ogórki, ja nie mam ogórków, skąd mam ci wziąć ogórki, człowieku? Strasznie tych jajek się tutaj produkuje dużo, bo tych kur jest też maksym-, maksymalnie na takim kurniku trzydzieści, nie? Po prostu więcej być nie może. Tutaj też mam trzydzieści tych kur. Także ja tutaj tego inseminatora odznaczę. Oczywiście jak się da. No, chyba się nie da. Grzyby jeszcze są na polu truskawek. Ojej, jakie te pole jest wymagające. Zobaczmy, czy coś jest przeciwko grzybom. No jest. Tylko jeden litr przeciwko. Strasznie. No ale dobra, oni sobie tutaj kosą napierdzielają. Jak widzicie. Jak za starych czasów. Inaczej być nie może. No ten traktor taki trochę no niewykorzystywany jest. Niestety. Dobra, oni tutaj pryskają przeciwko grzybom, żeby te truskawki sobie jakoś tam rosły. Dobra, i mamy do zbioru również pomidory. Zbieramy oczywiście pomidory. Dwie osoby spokojnie na taką szklarnię wystarczą. A ja mam jeszcze kawkę, moi drodzy, sobie popijam w międzyczasie, kiedy to nagrywam.
Także dobrze. Z tymi krowami mnie trochę martwi sprawa, dlatego że, że tu się nic kompletnie nie dzieje. Jest automatyczny inseminator tutaj wezwany. No ale krowy, krowy jak się nie cielą, to się nie cielą. No i panie, co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tutaj wypadałoby właśnie... O nie, już tu też są trzydzieści kury. trzydzieści kur jest. Także spoko. Dobra, pomidorki będą zaraz zebrane. Tutaj już widzę, że oni są już gdzieś w połowie prawie tego zbioru. Tutaj pracownicy też trzeba pamiętać, że, yy, że jednak muszą odpoczywać. Także nie, oni nie są wy, wy, wydolni cały czas. Dobra, co my tu mamy? Pomidora sprzedajemy. Tak, cena idzie w górę. Sprzedajemy na maksa. Co my tu jeszcze? Mleko tu też trzeba na bieżąco sprzedawać. Jajka to samo. No i na razie chyba tyle. Na tym gospodarstwie. dwadzieścia tysięcy. Pewnie jakąś maszynę już bym mógł kupić sobie, zgrabiarkę jakąś, czy tą taką przyczepę samowyładującą, wyładowczą. Zaraz i pomidora będzie można sprzedać, bo on też już się do końca. Oni tutaj widzicie skrzynkami to zbierają. Dokładnie. No i do magazynu tutaj widzimy, kiedy, kiedy jakieś produkty są znoszone. Dobra, tutaj mamy kolejne poletko do zbioru. Tu tylko jeden pracownik będzie sobie tutaj mógł ogarnąć. Ten traktorzysta, który jest niewykorzystywany. No poletka są bardzo małe. Pomidora zebrano. Teraz idzie truskawka. Malina trochę dłużej tutaj owocuje. No, dokładnie. Oni już tutaj kończą żniwa na tym polu prawie. Chyba. Jeszcze chyba zbierają to wszystko. Tak, i zebrano truskawkę, także znowu można to wszystko posprzedawać. I truskaweczkę też. No, w październiku truskawki, nieźle, nieźle. No ale widocznie <laughs> jakaś inna odmiana musi być. No. Dobra, zobaczmy jak tutaj. Jeszcze wilgotność jest całkiem spoko.
Trawa widzę rośnie, także widzicie, tak to wygląda w tym Farm Managerze. No Mówię, sama gra jest całkiem fajna, tylko no, albo ja to źle zacząłem, bo ja zacząłem od takich misji tutaj poszczególnych, które trzeba wykonywać. Natomiast podejrzewam, że ciekawiej by to było, gdybym wziął sobie wolną rozgrywkę i wtedy bym sobie mm, sam ustalał co i gdzie, jakie maszyny kupować. Natomiast tutaj jestem ograniczony na tyle, co mi gra pozwala, na tyle, co mi tutaj ten jak gdyby mm, taki tutorial, taki, ja wiem, tutorial, taki jak gdyby mm, no, misje, misje, które mi tutaj mówią, co mam robić po poszczególnych jak gdyby fazach tej gry. Raczej do końca to nie jest dobre. Także jeżeli chcecie zacząć, to jednak mimo chyba wszystko polecam jakiś tryb wolnej gry. By, będzie lepiej. A jak z tymi jabłoniami? To były jabłonie, tak? O, dwadzieścia jeden dni do zbiorów jabłka. Wilgotność. Ile tu mamy osób? Dwie. Można tutaj podlać te jabłonie. Chociaż dziwne, w jesieni powinny deszcz, deszcze padać, nie? Eee, no właśnie, no właśnie. Co z tymi jabłkami się dzieje? Przed chwilą jabłka były, teraz już nie. Być może... O, nie, teraz jest ok. Ona sobie tutaj wraca na odpowiednie tory. Trzeba jakiś oprysk chyba zastosować jeszcze przeciwko grzybom. No ale to zobaczymy. To zobaczymy dalej. W ogóle te krowy się nie rozmnażają. Jakaś tak dziwnie, pomimo tego, że wzywałem tutaj tego inseminatora. No nic, no nic, e, moi drodzy, także oni sobie tutaj już, e, to było żyto, to oni sobie zbierają to żyto w tym miejscu, bo z tego co pamiętam to była jakaś taka misja. E, I tutaj zrobimy oprysk przeciwko grzybom, coś takiego. Też na dwie osoby. Muszą to opryskać te jabłka. No, w sumie i w życiu prywatnym, takim naszym realnym, i tak te jabłka są pryskane, kurczę, przed różnego rodzaju chorobami, grzybami. Więc i tutaj widzę, że też o to zadbali twórcy tego produktu w postaci Farm Managera. No właśnie, jabłka są opryskane, pewnie dojdzie za chwilę do zbiorów tych jabłek. Ciekawe, jakie są też ceny za te jabłka. Trwa oprysk jeszcze, czyli oprysk, o dobra, siedemnaście dni do, do zbiorów z tych jabłek. Tak to wygląda. Natomiast z tymi krowami jest tak, że one się tutaj kompletnie nic nie chcą rozmnażać.
No oczywiście jest proste kupić, ale po to w tej zagrodzie zrobiłem miejsce dla nich, żeby się mogły... Twoje zwierzaki są gotowe do rozrodu. Tak, zauważyłem to, że są gotowe, tylko już nie mają gdzie. Yy, także mam znowu osiem tysięcy kasy, już było dwadzieścia prawie. No a teraz jest znowu osiem. Tak, dokładnie. No to więc, no cóż, słuchajcie. Yy, twoje zwierzaki zachorowały, jeszcze to zobaczę. Uuu, krowa. Wezwij weterynarza. Dobra. Słuchajcie, no, tu, no cóż, kończymy, ja kończę tą serię na moim kanale, jeśli chodzi o Farm Managera dwa tysiące osiemnaście. Może kiedyś jeszcze jakiś menadżer wyjdzie rolniczy, to też jeżeli będę miał taką możliwość, to go pokażę. Generalnie nie jest tak, że jak gdyby tą grę odradzam czy coś, warto ją spróbować, szczególnie jak będą jakieś przeceny tej gry, to już gra nie jest najnowszej młodości, więc jeżeli ktoś lubi taką menadżerkę rolniczą, to spoko. No mi już, że tak powiem, się ona troszkę znudziła, dlatego chciałem jak gdyby zakończyć tą serię tak oficjalnie, żeby było wiadomo, że już ona się gdyby u mnie nie pojawi więcej. Generalnie gra jest całkiem, całkiem spoko, no pod kątem właśnie takiej menadżerki rolniczej, aczkolwiek no nie można się tu spodziewać jakichś fajerwerków graficznych, czy też um, z rozgrywką, no tak nie do końca. Więc y, mówię, y, to będzie w sumie na tyle. Y, kończę serię oficjalnie. Y, no i tyle. Dzięki za uwagę. Y, trzymajcie się. Do usłyszenia się w następnych materiałach. Cześć!